Siema, witam Was w filmie, w którym ten, powiem Wam, jak rozróżniać kosarze od innych pająków. Gdyż często kosarze są mylone od nasoczników. No więc no, a w ogóle znalazłem takiego mega dużego kosarza. No i mam tego kosarza. Nie no, ale zbyczy. E, pokażę wam, że jest żywy. Już przed chwilą ja robiłem próbę pierwszą tego nagrania, ale coś tam się ten zepsuło. Znaczy nie zepsuło, ale się nagranie włączyło, e, bo gdyż szukałem za długo pająka, e, lecz go nie znalazłem. Nawet nasocznika. Pamiętam, że jest jeden za szafą, ale... Znaczy nie za szafą, tylko za fotelem. Ale nie, nie chciałem się odsuwać fotelu. Więc... Żywy jest? Żywy. Widzicie? Chyba się w pajęczyny zaplątał, ale chyba sobie poradzi, co nie? Mam nadzieję. O. Czasem może się poradzić. Dobra, e, do rzeczy. E, możemy zauważyć, e, że on, tak przybliżę go dokładnie. Ruszę się. O, nie ma odwłoka. Jak to, pająk bez odwłoka? No właśnie. Więc to nie jest pająk. O, sorry. E, I nie ma jadu. Nie robi sieci. Totalnie to nie jest pająk. Nie znam się tak dokładnie na kosarzach, ale wiem, że to nie jest pająk. I lubię je. Fajne są. Ale ten akurat jest mega byczy. I to nie jest tak, że każdy kosarz, jakiego spotkacie, będzie wielkości e, palca, palca dorosłego człowieka. E, nie. E, to tak bardziej małego palca dorosłego człowieka będzie. E, wczoraj widziałem dosyć ten, dużo kosarzy. A właściwie cztery. Nie, nawet sześć kosarzy widziałem wczoraj. E, ale no. I teraz wam pokażę, bo, bo nie znalazłem e, pająka prawdziwego, więc pokażę wam model, taki dosyć dobry moim zdaniem. E, ten model jest naprawdę bardzo dobry, moim zdaniem, gdyż ma wszystko prawie że to samo co pająk. W ogóle ten, te oczy są mega takie nieszczegółowe, możecie je zauważyć, albo możecie ich nie widzieć, jak kto woli, że tak zajmie, nie no, chyba zależy, że bardziej od wzroku. I pająki, jak możecie zauważyć, mają odwłok.
Yy, jeśli coś yy, nie ma odwłoka, yy, to ten, to nie pająk. Jedną część ciała, nie pająk. Może pajączek, ale nie pająk. Yy, więc jeszcze mają głowotów. Yy, no i ten. Yy, cztery pary odnóż. Tamten kosarz w ogóle ma trzy pary odnóż, biedaczek. Ale normalne kosarze też mają cztery pary odnóż. Yy, więc no. Yy, jeszcze tutaj mają, yy, to jest bardziej taki model większy. Yy, więc no. Yy, bardziej pasuje do Goliata niż do nasosznika. Ale ma wszystko to samo co nasosznik. Yy, chyba. Znaczy nie ma włosków, więc nasoszniki nie wiem, czy mają włoski w sumie. Ale chyba nie mają. Yy, co nie? Yy, I no. I w ogóle wam jeszcze pokażę, że ten pająk, znaczy ten kosarz rzeczywiście nie ma yy, tych, tej jednej pary odnóż. Kurczę. Czekajcie. No. Cięcie się nie chce zrobić. Dobra. I y, możecie zobaczyć, że a, rzeczywiście y, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć nóg. Odnóż bardziej. Y, więc, no wiadomo, trzy pary. Y, znaczy każdy wie, że para to dwa. W ogóle mam wrażenie, że on tak od urodzenia. Y, I no. Możecie się spotkać z kosarzami o mniejszej ilości nóg i o większej ilości nóg. Znaczy nie. No tak, o większej, bo niektóre mogą mieć cztery pary nóg, a niektóre mogą mieć trzy pary nóg, biedaczki, a niektóre w ogóle mają pourywane, to, to, to jeszcze gorzej. No, cóż, takie życie. Ale no, to pa. A w ogóle jeden z dłuższych filmików.